Cześć, jak macie kochani, nazywam się Weza i zapraszam was od razu po poprzednim odcinku do tego odcinka. I tak, musimy znaleźć coś, gdzie można zapisać. I musimy przejść przez tamtą dziurę. I nie mam pojęcia, jak to zrobić. Niech ktoś mi shelpuje. Zaraz, poczekajcie, może coś będzie na ścianach. Ze starych trików wiem, że... O! Jest! Bierzemy loose boarda. Ale po co ten dźwięk? Po co te nerwy? Ale widzę, że ta gra daje taką zajebistą atmosferę, serca. To myszka spadaj. Ta gra taką zajebistą atmosferę daje, że tak... Przykładowo jak kliknę na Victimsy, to słuchajcie tego. No jest dziwnie. I od razu tutaj wesołej muzyczki. Okej, znaleźliśmy loose boarda. Try it! I let's go! To było bardzo proste. Widzicie? Tutaj nie ma nic. Tutaj nie ma nic. Tam widzę drzwi i różne pierdółki. Ja tędy też nie przejdę. Ale za to jesteśmy w Classroom 2A. O fuck. Dobra, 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 dobra. Dobra, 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 dobra. To było zbyt straszne. O, tędy przejść nie można. O, me, help me.
何か言った？セイコ。
Czy coś mówiłaś, Seiko? Hmm? To nie byłaś ty? Naprawdę coś widziałam, słyszałam i czułam. To ja stąd spierdalejszon. I może chodźmy jednak do tamtego pokoju. Co prawda muzyka się wyciszy. O Jezusie. Ała, co się stało, Naomi? Spójrz tam. Czy to są kości ludzkie? O, shit, Naomi, prawda mówisz chyba. No dobra, nie krzycz, no, to była zbyt późna reakcja. Czy to jest martwa osoba? Okay. Pozwól, że podejrzę moim specjalistycznym okiem. Tak. To nie są prawdziwe. Naprawdę są czyjeś kości? Nie. Seiko. Wy dwie. O kurwa. Wy dwie jesteście moimi ofiarami nowymi. Czyż nie? A, ghost! To duch! Kim jesteś? Jestem tutaj przyniesiony przeciwko mojej woli i zamknięty, tak jak wy. Confined? Czym jest tutaj?
To jest przeklęte multi-dimensional nexus, multiple planes of existence. Nie przetłumaczę wam tego. Wiem, co to jest, ale nie przetłumaczę wam tego. Nie wiem, jak to się po polsku mówi. To jest na różnych płaszczyznach czasu. Chyba. I egzystencji. Chyba. Okej, wszystkie są nałożone na siebie. Stworzone przez mocnego, znienawiściałego ducha. Albo duszę. Zamknięta przestrzeń albo zamknięte przestrzenie. Wy and we as well, czyli my jesteśmy zniefarciałymi ofiarami jego głupich gierek i wszyscy zostaliśmy porwani. Zajebiście, a ja jestem sobie duszkiem i ten. Closed spaces, indeed. Only two to have been brought here. I'm sensing numerous others. Czyli żyją, dobra, czyli żyją. Co? Czyli są tutaj, dobra. Ciekawe, czy wszystko jest ok. Czyli nasze przyjaciele też są tutaj. Nie znam numeru, cyfry, ale na pewno są w tej szkole. O, to takie dobre newsy, Naomi! Ale spokojnie, umrzemy zaraz, więc... Okej, czy możemy już let's go'ować? Ale nie możecie ich spotkać. Są w tej szkole, ale... Co? Ale przestrzeń, którą my zamieszkujemy, w której jesteśmy, jest inną częścią, płaszczyzną, którą oni Co? Aha, czyli trzeba przechodzić pomiędzy tymi płaszczyznami, tymi powierzchniami. Okej, a nawet wtedy ucieczka jest niemożliwa. Ale możecie umrzeć razem, więc są plusy, prawda? Okej. Okej. Vengeful Spirit, kim są? Nie wiem, nie znam jego motywów, ale nie znam sposobu wydostania się stąd. Live out your days together in the same space. Okej, dobra, czyli po prostu powiedział, że jedyne, na co możemy liczyć, to na to, że umrzemy razem. Dwie głowy to lepsze co niż jedna. Psi, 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 psi. There, don't end up like us. Nie kończ tak jak my. Coś się dzieje. O fuck. O fuck. Nie. Seiko! Naomi! Musimy się stąd wydostać! Okej.
Czy ja biegnę teraz? Ale to była kurwa ucieczka, naprawdę. <laughs> Czy wszystko w porządku, Seiko? Tak, ale co to kurwa było? Dziecko? Dziecięcy duch? Świeciło się trochę. <laughs> No, świeciło się, nieźle było, zajebiście, nie? Okej, nigdy wcześniej nie wierzyłem w duchy. Czy to się naprawdę dzieje? Dobra. Pierwszy raz coś takiego widziałam. Czyli też to widziałaś? Tak. I mówiliśmy z tym. Nie rozumiem nic z tego. Poza tym nie ma łatwej ucieczki dla nas. Okej. Czy będziesz tego chciała, czy nie? Nie wydostajemy się stąd. Utknęliśmy. Wszystko będzie dobrze. Wiesz, musimy z głowami do góry, czy coś. No i chuj. Czy to znaczy, że mogę tam wrócić już? O kurwa, świeczka. Co ta świeczka znaczy? Ha? Czy to była już świeczka tu wcześniej? Nie pamiętam. Zapis! A tak, świeczka Marcin, zapraszam. Kuwa, udało się, świeczka Marcin, witam w zabawie. Co to jest? To tutaj nie było. To jest tylko rysunek. Ale czego? Obraz pokazuje figurę trzymającą parę nożyczek, goniącą cztery inne małe figury. Zajebiste! Zajebiste! Zajebistości! Okej, czyli musimy lecieć dalej. Nie ma co się opierdzielać. Zamknięte i locked. Mi to nie przeszkadza. To są muchy? Słyszałem jakieś muchy. Słyszałem małe bzy, bzy, bzy. O, nie wiem, czy chcę tam iść. Ale widzicie? Od razu się ściemnił ekran. Przechodzę i się robi ciemniej. Bo tu jest krew. Będzie żyganko? O Boże, co to kuwa jest? O! Oj, te muchy, weźcie je, kurde. Jeżeli słuchacie to w słuchawkach, zostawcie łapkę w górę. O Boże. Wygląda tak, jakby ktoś został rzucony super ludzką mocą.
I rozwalony wszędzie. O, i pachnie tak mięśnie. Jak można powiedzieć, że coś pachnie mięśnie? Co pachnie mięśnie? Co zazwyczaj pachnie mięśnie? Ja tego nie rozumiem. O, gulp, połknęła żyga. Mini żyg. O Boże, okej. Let's go! Mario! Czyli stąd coś rzuciło czymś. Ja nie wiem, czy ja chcę dalej iść. Ground. Tak, bierzemy loose boarda. Loose boarda. Dobra, mam loose boarda. Nie musisz mi z takim głosem wyskakiwać co chwilę. Jezusie. Nie ufam niczemu. Tamtej kości szczególnie, ale dobra, mam tam iść. Crumpled sheets of paper on the next this have been dropped by the victim. A, czyli coś opuściła. We four noble musketeers begin today. The main gain after school. Kojto, czyli to były poprzednie ofiary? Cztery. Bo na tablicy były cztery. Spotkajmy się razem za szkołą. 5A. Nikomu nic nie jest. Jazucha. Dołącz. Asuka. Mostly, dobra, wybielony szkielet kobiecej studentki. Ale skąd oni wiedzą, że to jest... A, dobra, są ubrania. From a hole from the ceiling above the body, suggesting she fell to her death from the second floor. Czyli upadła. Seisei Academy dla dziewcząt. Yazuha Mikami. Czyli jeżeli teraz tu wejdziemy i zobaczymy victimy. Jest, Yazuha Mikami. Ribcage smashed with blunt instrument. Ktoś jej przywalił. Ktoś jej przywalił czymś tępym narzędziem w klatkę piersiową i to ją zabiło. Wow! Okej, a nie ma niczego z naszej szkoły? Mogę zobaczyć, czy jest coś z naszej szkoły? Paulownia. Distant Futures. Musashino, ale nie ma naszej szkoły, z tego co widzę przynajmniej. To chyba dobrze, prawda? O, ale no nie zapowiada się dobrze, jak ja nie lubię tej muzyki takiej. Bo ona jest wesoła. Co mi włączasz? Tu, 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 tu. Kolejny duch?
Jeżeli chcesz odejść z tego miejsca, musisz. No messages left behind many other victims who died here. Czyli, no dobra, many victims have left their thoughts or even their dying messages on their scraps of paper that litter these walls. Tak bardzo boli. Czyli po prostu musimy brać pod uwagę te wszystkie liściki i nie tylko, które widzimy. No nie powiem, to nie jest głupi. To nie jest głupi. Kurwa mać, tam też jest ciemno i mroźno. Ja się boję, ja się za bardzo cykam na takie gry. Szczególnie gdzie kompletnie zmieniają przebieg życia. Dobra, idziemy tam, bo tam szliśmy najpierw. Idziemy. I się ściemnia. Najpierw zobaczmy, co się dzieje tutaj. O, wow. Okej, nie otwiera się. Do not enter under any circumstances. Z miłą chęcią I don't entering. No entering. Moja głowa się rozszczepia. Jest nie do wytrzymania. Nie wytrzymam tego. Nie mogę tego znieść. Nie wytrzymam. Kiedy znaleźliśmy ciało Juchuzy, widziałem Yuzuchy, widziałem czarny cień. No białego cienia na pewno nie widziałeś. Ale nikomu o tym nie mówiłem. I teraz ten cień zabił ich wszystkich. Tak mi przykro, tak mi przykro. Tak mi Okej. Niższa połowa tekstu jest zaklejona albo obklejona grubą warstwą zaschniętej krwi. Huawei. Dobra, jest kolejny tag. Sensei Academy for Girls. Koito. Koito. Skeletal remains. Middle school looking closely. Dobra. Czyli powiedzmy sobie, jak ona zmarła. Chcę zobaczyć, jak każda to z postaci umierała, bo to jest dla mnie bardzo ciekawe. No. Tutaj. Koito. Okej, czyli po prostu rozwalona czaszka. Dobra, Jezusie. Jezusie! Jezusie. Okej, like a sculpture won't budge. Dobra, czyli drzwi. Jezu, się zalagowało i od razu pomyślałem, że to mózg świruje mi mózg.
Hello? O kurde. O kurde, nieźle. Przecież, halo, ja wiem, że ja mam loose board, mogę go użyć. Okej, albo i nie. Lepiej naokoło wejść. Uff! Ej, widzowie, mówcie mi, boicie się, czy się nie boicie, bo ja się trochę cykam. Ej, no ktoś se jaja robi. Jak to może być teraz po tamtej stronie? Dobra, musimy iść tutaj. Crumpled note fell from the skeleton's hand. Zobaczmy, co było na tej notatce. Jesteś idiotką, Kyoto. Koito. Jeżeli nie wierzysz całym swoim sercem, wtedy nigdy się nie wydostaniemy. Myślałem, że byliśmy przyjaciółmi. Okej, a ty kim byłaś? Still sitting in the chair, closer inspection reveals student name tag. Asuka Kato. Kim byłaś, Asuka? Na pewno nie była. Skull cracked over blunt instrument. No dobra, czyli tak samo ktoś mierzył w głowę. A ja nie mogę się dostać do tego. Jak ja mam to zrobić? O, duszek. Dobra, duszku. Jeżeli nie będziesz trzymała bliskiego oka na tym światełku, to będzie od ciebie uciekał. Okej. Okay. Czyli musimy zobaczyć, gdzie stało dokładnie. Czyli stało. Coming back, it jumps to the front. So how about one of us waits from over here? Super. To weź się rozdziel, poczekaj. Tylko że tutaj powiedzieli, że trzeba zobaczyć, gdzie. Czyli stoi tutaj. Ja widzę, gdzie jest ten punkcik, bo jest punkcik. Czyli musimy. Jezu, będziemy się ze światełkiem bawić. To jest światełko. To światełko jest tutaj. Okej. I think so, tak. Okej. A ją tak rozpołowi na pół. Rozpołowi na pół. Dokładnie moje słowa. I jak tam? Aha, nie ruszy. Zniknęło. I nie przeskoczyło też. O, naprawdę? O, this sucks. If you don't keep a close eye on it, it's going away from you. No a kuwa, a czego ty się spodziewasz?
Może z tej strony. Czyli jeżeli przejdziemy z tej strony i wejdziemy tam, gdzie jest tu jebane światełko, to damy radę. Tutaj chyba. Nie, tutaj. Nie, tutaj. Nie. Gdzie to kurwa było? Tutaj. Almost in the sheer wall of dense foliage. No kuźwa, wiem, że tutaj gdzieś to... Tutaj gdzieś to stało. I co mamy zrobić, no? Ajusa! Ajusa, co mamy zrobić? Cholera, to se z nas jaja robi. Stało tu. No tu, ewidentnie tutaj stało. Jak? I don't fucking know. Nie mam pojęcia jak. Ta gra jest niesprawiedliwa. Ja sobie nie życzę takich gier. Może jak szybko. O, a stąd? Nie, stąd też nic nie widać. No, kuźwa! Nierozumne. Close eye on it. That light's going to run away from you. Pay attention to its location. Find the exact spot where it once stood and examine it thoroughly. Dobra, czyli zobaczmy. Zobaczmy jeszcze raz, gdzie stoi. A! Trochę na boku. Tak, na tej szparze. Dobra, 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 dobra. Dobra, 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 dobra. Ory, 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 ory. Dam radę, dam radę, dam radę. Ja wiem, że się męczę i wy się męczycie razem ze mną, ale o to chodzi. O tu. Tak, definitywnie tutaj. Teraz już nic się nie stanie, bo wiem, co robię. Jestem mądrym uczestnikiem tej gry. Haha! Mam. Brawo! Udało się! I to było to. Co to było? Dostaliśmy klucz, który nam spierdzielał? Serio? Hehe, jesteśmy świetnym teamem. Łehej. Superancko. Ła, he. Okej. Okej, jest list.
Już po mnie, siostro. Tendons have been cut really bad, czyli moje kostki zostały bleeding. Dobra, czy to jest... Please don't give up. I want you to keep living for both of us. Chcę, żebyś żyła za nas oboje. Chcę udokumentować wszystko, co wiem do tej pory. Mam nadzieję, że to się przyda tobie i żebyś była bezpieczna. I to wszystko, dobra. The part bleached skeleton. There doesn't seem to be any sort of name tag this time. Gore-soaked remains of the uniform and the length of the hairs and scattered around the... Safe to say, to była... Dobra, czyli to była... Aha, dobra, czyli kurwa przejebane, aha. Okej, czyli tak jakby TV było tam w pokoju, a nam nie zależy, żeby tam teraz być, prawda? Prawda. Prawda, prawda. Ja mi głos ucichł, bo ja się kuwa sram. No dobra, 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 dobra. Jezu, ta muzyka! Co tu jest napisane? I told everyone that I'd go with them, so why have I been left behind? It hurts, it hurts so much. Okej, czyli byli różni ludzie. Ciekawe ilu. No, ale jakoś to się uda. Zawsze się udaje, hehe. Dobra, szukamy kluczy. Znaczy, szukamy teraz zamkniętych drzwi. Wystarczy, że znajdziemy zamknięte drzwi. Tutaj coś jest. Dobra, znaleźliśmy klucz. Łe, bez problemu. I żałuję. O, jest świeczka. Hello, świeczka. Superancko, świeczka! I to tyle na razie, jeżeli chodzi o w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, klikajcie łapkę w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku już bardzo niedługo. Co sądzicie o grze? Wiem, że pierwszy odcinek był... Zaraz kichnę. O nie, kichnąłem. O. No kurde! Pierwszy odcinek był trochę wolny, drugi trochę więcej strachu, ale już widzę, wtaczam się w cały ten rytm tej gry i bardzo mi się to podoba. Staram się nie śpieszyć też tej gry. W pierwszym odcinku, jak były te dialogi, trochę to przyspieszałem, ale widzę, że musieliśmy przez to przetrwać, więc no! <laughs> Dobra, kochani, ode mnie to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Bye!
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? In my world, swing and swag. Do you understand what I'm talking about? I'm wearing some.